Live taki spontaniczny, aczkolwiek mm, chcę wam kilka rzeczy opowiedzieć, bo w ostatnich dniach się, e, no u mnie niestety się dużo dzieje. E, sami też widzicie, że jeżeli ktoś napisze do mnie, to musi poczekać dwie, trzy godzinki, żebym odpisał, tak? Jest e, raz, że jest, mam e, nawał pracy służbowej, przepraszam, że, że w ogóle tak telepię, aczkolwiek musicie e, mnie zrozumieć, bo trzeba też e, pracę wykonywać, jaką właśnie wykonuję. E, porozmawiamy też na tematy właśnie, które ostatnio podjąłem e, wraz z moją rodziną, aczkolwiek e, też właśnie wiele opinii ostatnio dostaję od, od wielu osób, które gdzieś tam hejtują, może mają gdzieś tam jakieś, jakieś coś. Aczkolwiek powiem tak, nie będziemy tutaj wbijać, że tak powiem, w bawełnę, bo, bo to nie ma co, a ja z wami jestem oczywiście w stu procentach szczery. Dla mnie szczerość z moimi widzami to jest naprawdę bardzo ważna kwestia i wiele osób ostatnio się, że tak powiem, uniosło, że człowiek robi jakieś reklamy. Powiem tak, jeżeli byłyby reklamy, widzielibyście na każdym dopisku pod filmem e, zawiera płatną promocję, a tak nie jest, widzicie. I ekogroszki, które się palą i które ja testuję, wymagają oczywiście pewnych ustawień, e, żeby nie było też wątpliwości. E, Ja siedzę wiele godzin w kotłowni, spędzam przy kotle naprawdę sporo czasu, poświęcam swój czas, gdzie powinienem go tak naprawdę z moją żoną, z moim dzieckiem e, spędzać, tak? Ale jeżeli właśnie taka osoba, która pisze do mnie, czy, czy gdzieś tam po forach, o, że przereklamowane coś tam, y, że o, że człowiek robi reklamę, to tego, to się po prostu odechciewa, powiem wam tak. E, bo to, to nie jest taka tak naprawdę sztuka, że o, myślicie, warto to zrobić filmik, który e, Teoretycznie wam się to może tak tylko tak się wydawać, że on zajmuje pięć sześć minut, nie? Ale to nie. To nie jest tak, tak łatwo. Jeżeli właśnie chcecie kocioł ustawić prawidłowo, chcecie, żeby wasz film był pozycjonowany na YouTubie gdzieś tam wyżej, to jak mój, można powiedzieć, roczny. Roczny film, sto sześćdziesiąt cztery tysiące wyświetleń. Dla mnie to jest wow. sto sześćdziesiąt cztery tysiące, dla mnie to jest naprawdę bardzo, bardzo fajna liczba, gdzie tam z reguły mm, wyświetlenia gdzieś tam koło czterech pięciu tysięcy się zatrzymują, jakieś tutoriale e, są na poziomie trzydzieści, czterdzieści, czy nawet, nawet dziewięćdziesiąt tysięcy, tak? I z tej właśnie kwestii podjąłem ja decyzję z moją żoną, że zobaczycie tylko prawdopodobnie, na pewno jeden film, e, który pojawi się prawdopodobnie już jutro, ewentualnie e, pojutrze. Chwilka, chwilka. Przejazd kolejowy. Pojawi, pojawi się i to oczywiście będzie ekogroszek Patriot Plus. Bardzo fajny ekogroszek. E, bardzo fajna zawartość popiołu, bo powiem wam tak szczerze, dwa i pół, dwa przecinek sześć procent. Wynik bardzo fajny. E, stosunek jakości do ceny bomba. E, tak jak samo jak i taki pelet, co ostatnio też kup-, też testowałem. E, postanowiłem też zakupić sobie też kolejną tonę tego peletu i, i oczywiście tak, e, do szczegółów. Zobaczycie na pewno jeden film jeszcze z testu ekogroszku i może jeszcze dwa. Czyli łącznie trzy jeszcze filmy. I co? Eee, koniec, teoretycznie koniec z filmami właśnie typu e, takimi właśnie, że są testy ekogroszków. E, chcę się bardziej się do Was e, jakby dostać po to, aby pokazywać wam właśnie, jaka jest rzeczywistość, właśnie jak skupić się na kotle, na całym procesie spalania, aby to oczywiście było jak najbardziej prawidłowe. E, bo wiele osób pisze, dzwoni, nawet ostatnio była sytuacja, nawet gdzieś, gdzieś tam na forum pisałem, pierwsza w nocy, czwarta w nocy gość dzwonił. E, no ale wszystko wiadomo, e, gdzieś tam jakiś tam zapętla się to, tak? Ale Zobaczycie więcej tutoriali, więcej filmów takich instruktażowych, e, serwisów kotła, jak e, postępować, w jakich problemach, co się dzieje i jak właśnie na, na to reagować, bo bardzo dużo osób ma z tym niestety problemy. Pokażę Wam to oczywiście na kilku, a nawet na, nawet na kilkunastu postaram się kotłach, jak w danych sytuacjach, jak reagować, co robić. Dlatego oczywiście e, warto subskrybować mój kanał. Jeżeli właśnie Ty widzisz tego live'a, to serdecznie zapraszam Cię do subskrypcji. E, Wiele osobom pomogłem i pewnie jeszcze pomogę, a niestety e, testy ekogroszków e, gdzieś tam pójdą w niepamięć, ale powiem tak, raz na jakiś czas, czy to będzie raz na miesiąc, czy to raz na dwa miesiące, jakiś tam test zobaczycie jakiegoś tam danego ekogroszku, ale nie więcej. Niestety nie więcej, jest tak to decyzja moja i mojej żony, bo jak wiadomo, e, jestem jeszcze młody, tak, i chociaż siwy, ale i łysy, tak. Ale co, co, co by nie patrząc, to człowiek ma też swoje jakieś tam e, rzeczy, plany i, i tym w ogóle, e, także też muszę się na tym skupić. Wiele osób pewnie e, no różnie to może odebrać, tak, bo, bo nie mówię, że nie. Także oczywiście, e, jeżeli macie jakieś problemy, to oczywiście serdecznie Was zapraszam do mojej grupy na Facebooku Testy Ekogroszków, e, aczkolwiek e, na dniach też się zmieni nazwa grupy, będzie to już inna grupa, dlatego oczywiście tu już was, was informuję. E, Na dniach zobaczycie, jak to będzie nazwa. E, Myślę, że coś tam podziałamy na tym rynku. Grupę może się uda w fajny sposób, że tak powiem, ogarnąć, rozwinąć, co pomoże właśnie Wam, bo, bo, bo macie dużo problemów, a jakby nie patrząc, jakąś tam opinię na tym rynku już mam wyrobioną, można tak powiedzieć, czy to dobro, czy to zło, to właśnie teraz się napiszcie. Jestem właśnie ciekawy waszej opinii, osób właśnie, które są teraz na live. Niestety nie mogę teraz odebrać, przyjacielu, który właśnie teraz dzwonisz. E, także jestem właśnie ciekawy właśnie waszych informacji. E, top chat właśnie o, włączo-, włączony, także dziękuję e, za, za wasze miłe słowa. Jakby nie patrząc, wiele osób w, też myśli, że testy ekogroszków to jest tak chwila, tak naprawdę pięć sześć minut filmu i tyle, tak? Ale zobaczcie tak. Powiem wam po prostu, ja jak jest, nie chcę tutaj jakiejś tam ściemy komukolwiek mówić, czy jak, bo, bo, bo nie ma co tak naprawdę. Pierwsze co, jak się robi wstęp. Nie za pierwszym razem fajny content się złapie, fajną gadkę, żeby to miało ręce i nogi. Po prostu to, żebyście wy to odbierali zachęcająco, żeby e, jak najdłużej mój kanał e, oglądać, tak? I, i to, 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 to zajmuje czasu. Później czas mój spędzony w kotłowni. E, to naprawdę to, jest, to są dziesiątki nawet godzin, powiedziałem, tygodniowo e, spędzone w kotłowni. E, także podsumowania e, dane, danego ekogroszku, żeby to miało właśnie ręce i nogi, e, czy też e, później tak naprawdę montaż filmu. To nie jest właśnie takie, jak ktoś sobie myśli o dwie minuty i bach, jest na, na YouTubie. Nie. E, niestety tak nie ma i tak e, nie będzie. To jest, e, to jest czas spędzony właśnie, który właśnie powinienem teraz właśnie się skupić na, na czym innym. Także tak naprawdę tak to wygląda, taka jest rzeczywistość. Możecie mi nie wierzyć, możecie mi nie wierzyć, ale tak jest. Także mm, zobaczcie, to nie jest takie łatwe, jeżeli wam się tylko tak wydaje, a osoby, które właśnie tak podżegają, że coś, jakaś reklama, czy coś tego typu, nie u mnie to. Niestety, nie u mnie to, ja pokazuję, e, jak jest i tyle. A że ktoś coś, to już nie moja wina. Także tak to oczywiście wygląda, drodzy widzowie. No i co, pamiętajcie, aby subskrybować kanał, lajkować, udostępniać. Może więcej osób jeszcze e, pomogę. Także widzimy się e, prawdopodobnie już jutro na teście ekogroszku Patriot Plus. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć. Gdzieś zjedziemy zaraz na, na bok i wyłączymy live'a, żeby nie było jakichś niejasności. A jak tam pogoda u Was? U nas w centralnej Polsce trochę posypało, troszkę mrozu. Aktualnie dwa i pół na plusie. Auto pokazuje, także gdzieś tam mała odwilż, ale minus dwadzieścia pięć ostatnio było, także troszeczkę przymroziło, że aż auto mi stanęło. <laughs> Szczerze mówiąc. Dobra, ja się z wami żegnam, do zobaczenia, zjeżdżam, rozłączamy się. Cześć!